Jeżeli nie mamy samochodu wyścigowego ani licencji wyścigowej, ale mamy ochotę poczuć smak motorsportu, to możemy zacząć karierę wyścigową właśnie w tej formule.
Walka będzie na noże, może dojść do wypadków. Adrenalina na pewno na najwyższym poziomie. Napęd na tylne koła. Ofiar nie będzie, choć będą przegrani i wygrani.
Wcześniej były wyścigi Poloneza, dużego Fiata 125P i Malucha. No i Maluch wygrał ze względu na ilość koni przełożonych do masy samochodu i umiejętności kierowcy.
Jest to klasa A samochodów, które są przerobione przede wszystkim przez nas bądź naszych mechaników.
Czyli ile tego poczciwego malucha tu zostało?
Tak naprawdę no, wszystko jest z poczciwego malucha, tylko jest przerobione odpowiednio.
Udaje się osiągnąć z tych silników do 40 koni mechanicznych. Pamiętając o tym, że klasyczny maluch miał 23 konie, czyli prawie drugie tyle.
No.
A wiecie, jakie to ma osiągi, czy pi razy oko to się...
Zależy na jakiej skrzyni, bo w tym momencie jest skrzynia 2 czy 4 krótkie i prędkość maksymalna to jest gdzieś 105 na godzinę na tej skrzyni. Na seryjnej skrzyni myślę, że w granicach 160.
Rozumiem, że przy 140 on już zaczyna startować powietrze.
No nie.
Po drugim okrążeniu już miałem tam trochę przewagi. Myślę, no to co, polecę sobie bokiem trochę, nie? Więcej, dla kibiców. Tył uciekł, nie skleiła dobrze opona i... A to kolega, kurde, już nie wyhamował i poszedł prosto we mnie.
Jak jadę na rajd, czy jadę właśnie na tą formułę, nie jestem nastawiony, że jadę, że wygram, tylko jadę z nastawieniem takim, żeby dojechać cały, żeby maluchowi się nic nie stało, a jak coś się uda, to będzie naprawdę fajnie.
Formuła 126 rozgrywa się na zasadach podobnych do wyścigów żużlowych motocyklowych, czyli są to wyścigi czterech samochodów równocześnie na torze.
To przede wszystkim jest dojechanie do mety, ponieważ jak wiemy, ten Fiaty 126P zawsze były zawodne.
Nieraz to jest tak, że maluchy chodzą przez cały tydzień, przez całe 2 tygodnie chodzą, jeżdżą tak jak należy. Sobota wieczór przychodzi na przykład 7 czy 8 godzina, silnik przestaje chodzić, silnik na stół, rozbieramy, remont kapitalny, o 3 w nocy wkładamy, nie próbujemy nawet nieraz, czy chodzi, czy nie chodzi, odpalimy, chodzi, chodzi, jedziemy i rano się wszystko okazuje.
Ilu chłopa trzeba, żeby podnieść malucha?
Dwóch. Ja jestem tego zdania, że jestem kierowcą, jestem mechanikiem, bo według mnie kierowca, który wie, czym jeździ, jeździ najlepiej.
Za cały sezon ile kosztuje?
O, to cały sezon to nie liczę nawet.
Strach pomyśleć, czy boisz się żony?
Nie liczę. Nie, nie boję się żony. <laughs> Nie mam żony. <laughs> Ale ten, mam malucha.
Masz malucha.
Jakby same KJS-y pojechać, takie te amatorskie, nie? 3-4 tysiące, tak na minimum, ale to takie...
Ze szkodami.
No nie, no bez szkód.
Z flaszką dla mechanika.
O, tak, dokładnie.
Można się pościgać za naprawdę nieduże pieniądze stosunkowo do ilości jazdy, można się naprawdę fajnie pościgać.
Jest to najtańsza w tym momencie forma zabawy, ale co za tym idzie, również najtańsza dla młodych adeptów, czyli mogą świetnie szkolić swoje umiejętności nie tylko jazdy torowej, czyli jedziemy równo i szukamy toru jazdy, ale także szkoły rajdowej, czyli mamy poślizgi, mamy ratowania.
Tak, myślimy też o uruchomieniu takiej klasy młodzików, nazwijmy to. Byłaby to jakaś dodatkowa szkoła, powiedzmy, między jakimś tam młodym kartingiem, a powiedzmy prawdziwymi rajdami, ten etap przejściowy, którego no, w Polsce to nie ma raczej.
Ale rozumiem, że jeżdżąc takim samochodem kompleksów nie masz. Wyzbyłeś.
Nie, nie, najmniejszym autem możliwym, kurczę, nie, na pewno nie mam kompleksów, nie. Nie, nie, nie. Kompleksy mogą mieć ci, co jeżdżą bębkami. <laughs>